Powtarzam, nie wchodź mi w drogę.
Grozisz mi?
Duke ci tylko...
Ostatniego, który próbował mi mieszać w interesach, znaleźli dopiero po miesiącu. Rozumiemy się, Chivay?
Po co te nerwy? Nie mógłbyś mnie po prostu traktować jako zdrowej konkurencji?
Czemu ty z nim w ogóle dyskutujesz, Duke? Zawsze mówiłem, że dwa zmiażdżone kolana znaczą więcej niż 1000 słów.
O, Geralt, dobrze, że już jesteś.
Z czym macie problem?
Problem? Mamy tu jakiś problem? Nie. Chciałem tylko, żebyś poznał moich przyjaciół, zanim wypierdolą stąd w cholerę, bo właśnie się żegnali, prawda, Duke?
Jeszcze się policzymy, Chivay. I to niedługo.
Co jest? Zawszawionego mutanta się wystraszyłeś, Duke? Jak chcesz, to ci go załatwię. Obejrzymy sobie, co ma w środku, a potem każemy krasnoludowi to zeżreć. Chcesz?
Następnym razem. Idziemy, hrabia.
No, i żebyście mi się tu więcej nie pokazywali. Fu! No to kurwa, wpadłem jak pięciokoronówka w gówno.
Co to za typy? Wyglądało, jakbyście się znali.
Ten nadęty jak rybi pęcherz to Duke. Mówi się, że chce być nowym skurwielem juniorem, ale sporo mu jeszcze brakuje. Konkretnie pieniędzy, wpływów ludzi i klasy.
A ten drugi?
Hrabia, sukinsyn, jakich mało. Skóra mi na życie cierpnie, jak go widzę. W Mahakamie zawsze wysyłaliśmy takich w kopalni na przodek z wiązką barbarytu jako strzałowych.
O co chodzi? Robisz z nimi jakieś interesy?
Wręcz przeciwnie. Widzisz, Geralt, stary druhu,
Chcesz mnie prosić o pomoc, tak?
rzecz w tym, że tak jakby jestem winny pewną sumę naszemu wspólnemu znajomemu, królowi żebraków. I żeby oddać dług, postanowiłem na poważnie zająć się gwintem.
Coraz lepiej.
Nie samym graniem, tylko kartami. Najrzadsze egzemplarze osiągają teraz zawrotne ceny. Niestety, inni też o tym wiedzą. Brakuje mi już tylko 3 kart. Mam klienta na całą kolekcję, ale ludzie Duke'a siedzą mi na karku. To jak, Geralt?
Dobra, spróbujemy skądś wytrzasnąć te karty. O które chodzi?
O Fringille Vigo i Sengrima i Jana Natalisa. Piekielnie trudno je dostać. Duke też próbuje i dotąd mu się nie udało.
Czyli nawet nie masz pojęcia, gdzie szukać tych kart.
Nie, tak źle nie jest. Stawiałbym, że ma je Z. Ostatnio zrezygnował z faserki i handluje tylko kartami.
Niestety nie chce ze mną gadać po tym, jak mu podkupiłem unikat stali wiewiórek. Lepiej, jeśli ty do niego pójdziesz.
Z? Brzmi jakoś znajomo.
Ważna postać w światku graczy. Ma sklep przy południowym murze i... Dzięki, Geralt. Teraz naprawdę mam szansę spłacić ten dług.
Nie ma sprawy, bywaj, Zoltan.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
To musi być Z.
Znalazłeś?
Nie.
Duke się wścieknie, że nie wyciągnęliśmy z Zeda, gdzie trzyma księgę rachunkową.
No przecież próbowałem.
Za mocno go przycisnąłeś. No trudno. Ważne, że mamy kartę Isengrima.
Witam.
O kurwa! No Ringo, teraz się wykaż! Na niego!
Isengrim Faolitiarna, stali wiewiórek. Ciekawe, ile dokładnie ta karta jest warta. Albo Z miał wyjątkowo niewyżytego kota, albo gdzieś tu będzie skrytka.
Warto się rozejrzeć za tą księgą rachunkową.
Albo Z miał wyjątkowo niewyżytego kota, albo gdzieś tu będzie skrytka. Widać, że czegoś tu szukali. Tu pewnie są zapisane nazwiska osób, którym Z sprzedał karty. Zoltan powinien obejrzeć tę książkę.
Moja teściowa to stara suchobica.
Zoltan?
No.
W sprawie tych kart.
Masz je?
Mam kartę z Isengrimem.
Pokaż to. A mówią, że wszystkie elfy są piękne. Z bardzo z ciebie zdarł.
Z zszedł. Natknąłem się zresztą na jego zabójców.
Nikt w mieście nie będzie po nim płakał. Co z resztą kart?
Nie uważasz, że ten interes staje się zbyt niebezpieczny? Z powodu twoich kart giną ludzie.
Zginął tylko Z, a wierz mi, że miał swoje za uszami. Zresztą pewnie załatwiłeś od razu jego zabójców, więc w czym rzecz? Lepiej powiedz, co z resztą kart.
Nie znalazłem innych kart.
Sukinsyn musiał je sprzedać.
Mam księgę rachunkową Zeda.
Pokaż. Z zapisków wynika, że karty kupili Cezar Bilzen i Rawik. No, mogło być gorzej. Trzeba im złożyć wizytę.
Kim jest ten Cezar Bilzen?
Księgowy Tasaka. Był z niego porządny gość, ale teraz tak zważniał, że nawet napić się z nim nie da, że o rybach nie wspomnę.
Rybach?
Poznaliśmy się w klubie wędkarskim Chluba Pontaru, ale teraz Cezar już tam nie bywa. Tak się przejął rolą, że prawie nie wychodzi z domu.
Przynajmniej nie trzeba będzie za nim ganiać po mieście. Rawik? Co to za jeden?
Zwykły szuler i naciągacz, aż dziw bierze, skąd miał pieniądze na kartę Natalisa. Odkąd nakładłem mu po ryju, stosunki między nami są raczej chłodne, więc będziesz musiał odwiedzić go sam.
Spróbuję zdobyć te karty, skoro to dla ciebie takie ważne.
Dzięki. Do Cezara możemy iść razem. Spotkajmy się pod jego domem. Łatwo poznasz, bo kazał odmalować fasadę na złoto. A jeśli chcesz wcześniej zajrzeć do Rawika, to na twoim miejscu szukałbym go w Złotym Jesiotrze.
Dobra, do zobaczenia.
A z Rawikiem się nie cackaj. Hukniesz mu nad uchem, to się posra. No, powodzenia, Geralt.
Wieczny ogień. Dlaczego ja? Moja teściowa to stara suchobica.
No, jesteś. Jak ci poszło z Rawikiem?
Jeszcze nie byłem w Jesiotrze.
No nic, Rawik nie ucieknie. Najpierw obrobimy Cezara Bilzena. Zrobimy tak. Ja go zagadam, a ty wymkniesz się na górę przeszukać tę jego kolekcję. Na pewno trzyma tam kartę.
A nie możemy po prostu odkupić od niego tej karty?
Gdybym miał trochę wolnej gotówki, to bym wyjechał do Powis. Zresztą Cezar nigdy nie sprzedałby Fringilli. Ale nie martw się, stratny nie będzie. Mam tu dla niego flaszkę mahakamskiego spirytusu. Łyk ojczystej kultury dla ekspata wart jest więcej niż jakaś gówniana karta.
Mówiłeś, zdaje się, że ten Cezar nie pije.
Nie, mówiłem, że ciężko się z nim napić, bo rzadko wychodzi. Dlatego od razu się zaprawi na sztywno. Trzy kolejki i mógłbyś mu całą tę kolekcję wynieść, podśpiewując przy tym głośno o trzech pannach z Vicovaro.
Co to za kolekcja?
A, tego nikt nie wie. Będziesz pierwszym człowiekiem, który ją zobaczy. Moim zdaniem w grę wchodzi albo sodomia, albo metalurgia. Zresztą opowiesz mi o wszystkim. Chodź.
Chivay?
Cezar Bilzen! A pamiętasz jeszcze kłótnię o tytuł Króla Pontaru?
Szczupak jest królem Pontaru.
No widzisz, a ja przyszedłem namówić cię na suma. I to nie z pustymi rękami.
A to kto?
To jest Geralt.
A czy Geralt wędkuje?
Ta, ostatnio złapałem na rosówkę takiego konia.
Pontarze?
A tak.
Na trzeźwo nie dam rady słuchać tych farmazonów. Zapraszam.
No i co z tego, że sandacz częściej bierze, skoro smakuje jak gówno w mydlinach?
Bo taki z ciebie kucharz jak z koziej życi klarnet. Ja uważasz, zeszłą razą wziąłem świeżego tymianku.
I smakował jak tymianek z gównem. <laughs>
Cicho! Jak mówię. Wziąłem zeszłą razą tego no.
Geralt, a ty co powiesz? Jak ci sandaczyk smakuje?
Lubię sandacza.
A boś Wiedźmin, po tym co pakujesz do tych eliksirów gówno, to dla ciebie delicje. <laughs>
Wiedźmin? Nic nie mówiłeś, że to Wiedźmin.
A słyszałeś, Bilzen, że podobno Vibo Batilda złapał ostatnio młodego szczupaka na groch?
Łże jak zwykle. Pontarskie szczupaki nie takie durne, żeby się na jego spleśniały grog rzucać. Tylko na żywca biorą.
Albo na robale, ale niechętnie. Kiedyś wykopałem takiego tłustego, pięknego. Ech, mówię ci, że sam bym zeżarł.
No nie wiem, Geralt, a wy tam w Kaer Morhen na co łowicie?
Na petardy.
Że co?
Hehe, biją, no na żartach się nie znasz, ale po prawdzie mało to było śmieszne. Geralt, skocz no po następną flaszkę.
Racja, już dno widać.
No to kiedy wybierzemy się razem na suma, co?
Ja z tobą więcej nie łowię. Pamiętasz, jak było?
Trójkątny otwór w ścianie. Ciekawe. Ten nóż wygląda, jakby był przymocowany do blatu. Szuflada jest otwarta. Pasuje. Ukryte drzwi za szafką z książkami. Klasyka. Statuetka człowieka. Ona nie została wyrzeźbiona, tylko stworzona za pomocą magii. Może lepiej zaniosę ją do Triss. Zastawa, z której cesarz Emhyr jadł podczas uroczystości koronacyjnej. Sztylet Vattiera de Rideaux. Portret cesarza Emhyra tempera na drewnie. Dość pochlebny, powiedziałbym. Pełna zbroja szóstej Brygady Derlańskiej. W doskonałym stanie. Czaszka Joachima de Wetta. Dość upiorna kolekcja. Sznur, na którym powieszono Stefana Skellena. Jest i Fringilla.
Zoltan, czas się zbierać.
A, no tak. Późno się zrobiło.
Zaraz. A gdzie ta flaszka, co miałeś przynieść? Naprawdę już idziecie?
Witaj, Wilzen. Mamy dla ciebie wiadomość od szefa.
Wiadomość? Jaką wiadomość?
Pan Tasak jest bardzo niezadowolony.
Chwileczkę. Jeśli pojawiły się jakieś nieścisłości w rachunkach, ja mogę wszystko wyjaśnić.
Za późno. Brać go, a wy dwaj wynocha stąd!
Zostawcie go w spokoju.
Za rozwalenie Wiedźmina Tasak będzie musiał zapłacić osobno. No jazda, nie mamy całego dnia.
Chybel, skurwysynu!
Dzięki. Będę musiał to wszystko wytłumaczyć Tasakowi.
Najlepiej listownie.
Racja. Idę się pakować.
No to powodzenia, bywaj.
Ech, ty jednak masz miękkie serce, Geralt. Swoją drogą nieźle załatwiłeś tego ostatniego, aż po ścianach siknęło.
Obejrzałem sobie kolekcję Cezara na górze.
I co?
Nic dziwnego, że się z nią nie afiszował. Nilfgaardzkie zbroje, portret Emhyra. Czaszka Joachima de Weta, sztylet Vattiera de Rideaux, sznur, na którym powiesili Skelena.
Fiu, fiu, no proszę. A to obrzydliwy typ. I ja mu rękę podałem. A nie zabrałeś przypadkiem tego sznura? Znam takich, co sporo by za niego zapłacili. Niektórych to kręci.
Nie.
Nie, to nie. Szkoda.
Znalazłem też statuetkę nilfgaardzkiego żołnierza. Jest magiczna, ale nie wiem, co to za czar.
Triss będzie wiedziała.
Niezły pomysł. Zaniosę ją do niej przy okazji. Do kompletu brakuje nam już tylko karty Natalisa. Czas odwiedzić Rawika.
Idź, ja muszę skontaktować się z klientem i ustalić, gdzie dokonamy wymiany. Do zobaczenia.
Na przyjęciu u Vegelbudów bójka, w mieście pełno zbójców. Novigrad schodzi na łysę.
A, coś mnie w krzyżu strzyka. No proszę, to ten zawszawiony mutant. Dołącz do nas, proszę. Rawikowi będzie raźniej. Spójrz, jak się cieszy na twój widok. Cieszysz się, Rawik?
Na pewno ucieszyłby się jeszcze bardziej, gdybyś przestał mu wbijać czubek noża w plecy.
A, mówisz tak, bo nie znasz sytuacji. Otóż nasz wspólny przyjaciel Rawik miał właśnie grać o własne życie i...
Macie już kartę, czego jeszcze chcecie?
Gdybyś oddał ją od razu, a nie próbował nas oszukać, już by nas tu nie było. A tak masz już połamane wszystkie palce. I chyba skończy się na tym, że mutant będzie musiał zagrać za ciebie. Chcesz? Widzisz? Rawik się zgadza. No to, żeby dodać grze koloru, podbijemy stawkę. Życie Rawika i karta Natalisa, he? To jak?
Rawik mnie nie interesuje.
Wiedźmin nie umie się bawić.
No to w pizdę go strzel! Zajdźcie go od tylca!
Niech ktoś wezwie straż!
Czekaj, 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 wyglądasz znajomo.
Wiedźmy strasznie śmierdzą. Wiem, byłam na takim
No proszę, kolejny dziwotwór.
Zoltan?
No.
Mam karty dla ciebie.
Ha! Wygląda na to, że zdążymy, zanim dopadną mnie ludzie króla żebraków. Chodź, umówiłem się z klientem w starym browarze. Ucieszy się, że mam już wszystkie karty. Trzeba będzie szybko załatwić wymianę.
Obawiasz się, że klient zmieni zdanie?
Już prędzej ja bym się rozmyślił. Miałem tylu chętnych na te karty, że mogłem w nich przebierać jak w ulęgałkach.
A ten klient, to co to za jeden?
Znajomy znajomego. Niewiele o nim wiem, ale pewnie to ktoś pokroju Duke'a. Znasz mnie, Geralt. Ja tam do nikogo nie jestem uprzedzony. Byle płaci.
Ty, piękny, co cię
No, nie mogę się doczekać, aż będę miał bedlama z głowy.
No wreszcie. Trup już zdążył wystygnąć.
Co to ma być?
Twój niedoszły kontrahent przekazał nam forsę i zszedł, mniej więcej w tej kolejności. A teraz poproszę karty. No mam nadzieję, że nie było aż tak trudno je zdobyć.
Spróbuj sam, to się przekonasz.
Sam? <laughs> Ja nie jestem taki głupi jak hrabia. Powinieneś się już zorientować. Do roboty. Krasnoluda wziąć żywcem. Mam z nim do pogadania.
Się robi.
Geralt, menda ucieka z moimi pieniędzmi. Szlag z naszymi pieniędzmi. Goń, sukinsyna, ja się zajmę resztą.
Jesteś już ścierwem!
Co? Nic nie rozumiem. Zatrzymaj się, Duke! To koniec!
Zostaw mnie! Pieprzone utopce!
Przydałby ci się Wiedźmin.
To bardzo zabawne. Jeśli oddam ci pieniądze, zostawisz mnie w spokoju?
Nie, wolę się upewnić, że to nasze ostatnie spotkanie.
I co, dorwałeś go? Masz pieniądze?
Tak.
A co z Duke'iem? Wykończyłeś go?
Tak.
I bardzo dobrze. No, Geralt, co wolisz, pieniądze czy karty? Bez ciebie bym sobie nie poradził, więc ty wybieraj. Jeśli chcesz gotówkę, nie ma sprawy. W godzinę znajdę innego klienta na karty.
Wolę pieniądze.
Niech będzie. I tak zdążę spłacić Bedlama na czas. <laughs> Ale się zdziwi.
Powodzenia.
Dzięki, Geralt. I pamiętaj, Sum jest królem Pontaru.
Ty, to jak było z tym Foltestem? Ej ty, do ciebie mówię, w butach ci nie chlupie?